Dobrze, że cię widzę, Kubuś, bardzo dobrze. Coś mi się przypomniało. A co ty przyszedłeś tu z tym poziomką?
Tak.
Właśnie nie wiemy, o chuj tu chodzi tak naprawdę.
Szefie, ja się przedstawię. Piorun z Mokotowa.
Przecież to widać od razu, ale tak. Najpierw. Najpierw napiłbym się herbatki. Herbatki z cukrem bez cytrynki. Herbatki z cukrem bez cytrynki powiedziałem. Prawo Pascala, kto zgubił, zapierdala. Coś ci powiem. Poziomko.
Ha, ha, ha.
Spiździcho. Coś miałaś, ale już tego nie masz, poziomka.
Ale szefie, tu jest wszystko sztywniutko.
Coś miałaś, ale już tego nie masz, poziomka, kurwo.
Dareczku, herbatka.
Już tego nie masz, bo to coś już jest moje. Przychodzisz tutaj wydusić pieniądze od poważnych ludzi. Ty ćpunie pierdolony. Przychodzisz tutaj z chłopakiem, który biega. Teraz powinienem cię odjebać. I nikt nic nie powie. A wiesz dlaczego?
Ale szefie, ja nic nie chcę, przecież się dogadamy, no.
Ja z tobą, kurwo, wódki nie piłem.
Przepraszam.
Siadaj, Kubuś, nigdzie nie idziesz, siadaj. A ty, kurwo, wstajesz. Idziesz. I czekasz na moich kolegów, a jak do ciebie przyjdą, to mówisz tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana. dwadzieścia procent proszę pana. trzydzieści procent też może być i pięćdziesiąt procent proszę pana się znajdzie. Dziękuję bardzo, całuję rączki. Oczywiście, proszę pana. Czy napiją się panowie wódeczki? Tak zapytasz, chamie pierdolony. Czy napiją się panowie wódeczki? I wódeczka musi być zimna i gęsta. Jak sok z pizdy.
Elegancko jest, szefie, elegancko jest naprawdę.
Powiesz jeszcze jedno słowo i cię zajebie tu i teraz.